Co dalej z rynkiem Bitcoina? Czy jesteśmy bliżej wzrostów czy spadków? Zaraz na to pytanie postaram się odpowiedzieć. Pamiętajcie, moi drodzy, że te informacje nie są to ani porady, ani też rekomendacje inwestycyjne. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym Piątku Tradera. Od razu na samym początku życzę Wam doskonałego weekendu oraz udanego, moi drodzy, świątecznego czasu. Dobra, startujemy. Wyjątkowo zaczniemy od lokalnej sytuacji, czyli od takiego spojrzenia krótkoterminowego, ponieważ jeżeli chodzi o długi termin, nic się nie zmienia i jak wiecie, od pewnego czasu powtarzamy ten sam cykl. Stąd też zacznijmy od lokalnej sytuacji. Jeżeli chodzi o lokalny ruch ceny Bitcoina, to wiemy, że na aktualnym etapie, czyli na tym szóstym etapie ruchu między halvingami, gdzie w tym momencie jesteśmy między halvingiem trzecim a między halvingiem czwartym, cena bardzo często w tym szóstym etapie miała mocne wahania, czyli była dynamika wzrostów, dynamika spadków. Ok, to jest taka ogólna informacja. Spójrzmy bardziej lokalnie. Lokalnie widzimy, że aktualnie trwający wzrost, tutaj z okolic 27 tysięcy dolarów do aktualnego szczytu w okolicach 44 tysięcy dolarów, trwa cały czas powyżej tendencji. Tendencja jest to, nazwijmy to tak technicznie, kąt cenowy, pod którym po prostu cena bardzo często potrafi reagować. W tym przypadku, jak możemy zauważyć, po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci, po raz czwarty, piąty, szósty i tak dalej. Czyli widzimy, że pod pewnym kątem cena reaguje. Tutaj oczywiście w tendencjach nie chodzi o to, aby je oznaczyć, jak nam się tylko podoba, tylko też ważne jest to, żeby zobaczyć szerszą perspektywę, czyli na jakim etapie cyklu jesteśmy, czy tam był ruch zgodny z takim podobieństwem, plus też jak wygląda wolumen, tak? Czyli czy te wartości wolumenu też są podbijane, podczas gdy właśnie trwa ruch związany z taką powtarzalnością. To nie jest nic innego jak to, że takie powtarzalności są zauważalne dlatego, jak załóżmy ruch pod podobnym kątem, z racji tego, że około 70-80% kapitału na rynkach jest to kapitał już w dużym skrócie zautomatyzowany, tak? Ponieważ do miliardowych transakcji no oczywiście nigdy nie dochodzi poprzez, nazwijmy to, kliknięcie za pomocą ręki, <laughs> tylko jest to już, moi drodzy, kapitał zautomatyzowany, boty rozkładają transakcje, oczywiście mam na myśli algorytmy dużego kapitału, stąd też nawet osoby, które handlują na rynkach europejskich, załóżmy DAX-a, tak, to widzą, że o 9 rano, gdy otwiera się ten właśnie rynek, rynek DAX-a i wszyscy zaczynają handlować, to prawie że każdego dnia jest podobny schemat w okolicy godziny 9. I to nie jest dlatego, że wszyscy tak samo handlują, tylko dlatego, że duży, wiodący kapitał po prostu wchodzi w ten rynek w podobny sposób. Oczywiście w dużym skrócie. Dobra, do brzegu, bo nie o tym dzisiaj. Kochani, <clears throat> Teraz widzimy, że ten trend wzrostowy trwa. Ten trend jest cały czas zgodnie z tą tendencją. Czyli jeżeli jesteśmy powyżej tej tendencji, to dopóki cena jest powyżej jej, to ten trend wzrostowy ma szansę trwać. Czyli ta cena, którą właśnie tutaj widzimy i te ruchy zwyżkujące, one istnieją, one są z racji tego, że ta tendencja nie została wybita. Teraz dalej. Jak wiecie, patrząc nieco szerzej, do poziomu około 48 tysięcy dolarów, czyli ta strefa czerwona, mamy, moi drodzy, strefę spadkową, czyli ten wzrost, który aktualnie trwa, jest już w strefie spadkowej, czyli im jesteśmy wyżej, tym też jesteśmy bliżej możliwych spadków. Kiedy będzie potwierdzenie na to, że te spadki mogą się rozpocząć? No naturalnie, gdy ta tendencja zostanie wybita. Czyli jeżeli załóżmy od aktualnej ceny od 43 tysięcy dolarów cena bitcoina by spadła i załóżmy w ciągu 2 dni byśmy nie wrócili powyżej tego poziomu, czyli świeca by się zamknęła, to jest sprawdźmy nawet na interwale jednodniowym, moi drodzy. Czyli gdyby cena spadła około 2000 dolarów, to będzie to wybicie tej tendencji i dalej będzie szansa na ruch spadkowy. Czyli w tym momencie lokalnie cena wzrasta, widzimy to, sygnał na ruch spadkowy będzie, gdy cena wybije tą tendencję. Ta tendencja ma znaczenie z racji tego, że właśnie na tym szóstym etapie cyklu między halvingami często te tendencje, moi drodzy, występowały. Możemy tutaj to zobaczyć w roku 2015-16. <clears throat> Dalej w roku, moi drodzy, 2019-20 też były te ruchy przy tendencjach. Oczywiście, jeżeli chodzi o same tendencje, nie korzystamy z nich w żaden taki przypadkowy sposób, tylko gdy są spełnione konkretne warunki. Jak wiecie, gdy mieliśmy ten dołek w roku 2022 w okolicach 16 800, to też tendencję oznaczyłem, że po jej wybiciu jest szansa na dalszy trend prowzrostowy. I też wiemy, że aktualnie trwający trend, też on miał już swój sygnał, który pochodził z tendencji. Oczywiście samo podejście takie techniczne do tendencji nie jest to rzecz najważniejsza na rynku, bo nie ma czegoś takiego, co jest takim ala świętym Graalem, tylko zawsze jest kilka tych potwierdzeń, ale to nie temat na dzisiaj. Dobra, czyli moi drodzy, tu i teraz mamy trend wzrostowy. <clears throat> Do około 48 tysięcy dolarów jest strefa spadkowa. Sygnałem z tej strefy spadkowej na możliwe dalsze spadki będzie co? Będzie wybicie tej oto białej tendencji. Jak to się wydarzy? Cena na interwale dwudniowym zamknie się poniżej tej tendencji, to otworzą to drogę tutaj do spadków w kierunku 38, 36, 34 tysiące dolarów. Te zielone strefy są to poziomy, do których uważam, że te spadki są, moi drodzy, możliwe. Jeżeli przykładowo mylę się w tym momencie i ta strefa spadkowa w ogóle lokalnie, czyli krótkoterminowo, nie zatrzyma ceny, tylko będą dalej wzrosty, no to powyżej 48 tysięcy dolarów po prostu już z tego scenariusza spadkowego rezygnuję, zostanie on, moi drodzy, po prostu rozjechany przez cenę, czyli w ogóle będzie to po prostu scenariusz już nieaktywny, będzie on wybity. Też do każdej decyzji warto jest mieć ustawiony konkretny poziom, przy którym wychodzimy z pomysłu w ogóle na tą decyzję, po to, żeby potem nie prosić o rynku, nie zakłamywać rzeczywistości na podstawie tego, że na przykład, wiesz, będzie cena cały czas rosła, cały czas rośnie, a ty i tak czekasz na spadek, i tak czekasz na spadek. Musi być taki stop loss, czyli moment, w którym po prostu rezygnujesz z danego scenariusza, tak? <clears throat> Ważny jest ten moment aktywacji danego scenariusza i tak samo też negacji danego scenariusza. Dobrze, ok, czyli tak, lokalnie tendencja do wybicia, jeżeli zostanie wybita, to będzie to sygnał na kolejne możliwe spadki. Ok, globalnie mamy świadomość tego, że cena bitcoina cały czas jest w utrwalonej już przez ostatnie lata cykliczności, czyli przypomnę ją tylko, ponieważ przez ostatnie odcinki to jak najbardziej już tyle razy powtórzyliśmy, że mam nadzieję, że znacie to doskonale na pamięć. Czyli tak, po halvingach często trendy prowzrostowe. Rok 13 9000%, rok 17 2900%, rok 21 660%. Czyli widzimy, że cena bitcoina, ok, jest ona coraz wyższa w cenie, tak, w konkretnych liczbach, ale są to wzrosty coraz to mniejsze, czyli następuje naturalna kolej rzeczy dla każdego rynku, który się rozwija, następuje wypłaszczanie danego ruchu. <clears throat> Ok. Po halvingach często trendy wzrostowe. Między pierwszym a drugim halvingiem w jego połowie widzimy, że rozpoczęły się ruchy spadkowe. Między drugim a trzecim halvingiem w jego połowie też rozpoczęły się ruchy spadkowe. Między trzecim a czwartym halvingiem w jego połowie również były bardzo mocne ruchy spadkowe. Czyli widzimy, że jest kilka punktów zaczepnych na rynku Bitcoina. Rynek Bitcoina to nie jest miejsce czy jakikolwiek inny rynek, w którym handlujemy, gdy nam się podoba. Musi być konkretny warunek. Przykładowo na rynku Bitcoina w perspektywie długoterminowej, <clears throat> w perspektywie lat, patrząc na cykl i na podstawie cyklu, gdy podejmuję decyzję, mam tych kilka punktów. Są to halvingi, są to odległości między właśnie tymi halvingami, czyli kolory żółte są to halvingi, 50% jest to połowa odległości między halvingami, ok.
I teraz co się wydarzyło dalej? Dalej mieliśmy akumulację w roku 15, w roku 18, 19, dalej w roku 22, 23, czyli wszędzie powtarza się to samo. Akumulacja, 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 dalej trend prowzrostowy, dalej trend prowzrostowy. Zresztą tu, gdzie jesteśmy dzisiaj, teraz, ten lokalny szczyt, czyli okolice 47-48 tysięcy dolarów, jest to szczyt z naszej analizy długoterminowej z listopada z roku 2022. Tak? Myślałem, że ten szczyt będzie nieco wcześniej, no ale jak wiecie, no nie jestem wróżką, chyba nikt nią nie jest. Ewentualnie może mam zbyt mało wiedzy, że nie wiem, że są wróżki. I tutaj ten szczyt myślałem, że będzie nieco wcześniej. Dobrze, w długim terminie mamy teraz sytuację, gdzie uważam prywatnie, że jest szansa jeszcze tutaj na okej, w perspektywie 2-3 lat dalej trend wzrostowy, technicznie i logicznie jest on jak najbardziej sensowny z racji tego, że banki upadają, z racji tego, że ludzie będą uciekać do bitcoina. Tak, Wenezuela, Turcja, waluty fiducjarne tracą na swojej wartości, ludzie uciekają do złota, do srebra, również do bitcoina. Dlaczego? Bo boją się zamieszek, ludzie trochę też się delikatnie zaczynają bać, co zauważam, posiadać coś fizycznego typu, moi drodzy, nieruchomości, działki i tak dalej. To jest świetne, jak najbardziej, nie mówię, że nie, ale zobaczcie proszę też nawet jak się uczą już z tego pokolenia dzieci. Wszystko jest w telefonach, wszystko jest na touchpadach, na tabletach. Zobaczcie, jak się mocno rozwija VR, czyli wirtualna rzeczywistość, virtual reality, czyli wszystko będzie szło w tą taką, nazwijmy to, nienamacalność, tak? Czyli będziemy przechodzić w ten świat wirtualny i nie ma co się tego bać, tylko jeżeli nie chcemy zostać takimi dinozaurami, których ominie epoka i potem będziemy zdziwieni, że świat istnieje bez nas, no to warto jest się zatrzymać i pomyśleć, czy przypadkiem nie jest to dobry pomysł, aby też przykładowo być w tych wirtualnych walutach. Zresztą Unia Europejska też sama już proponuje wirtualną walutę, tak, wirtualne euro już jest klepnięte, Polska z tego co wiem też cały czas nad tym już pracuje. Zresztą to CBDC będzie wchodziło. Oczywiście takim sposobem gotowania żaby, czyli krok po kroku będą nam to wszystko proponować, jak najbardziej, jak za każdym razem, ale później umówmy się, stanie się to obowiązkiem poprzez to, że będą coraz bardziej zmniejszane limity, nawet jeżeli chodzi o kupno złota, tak, za po prostu gotówkę, to jak wiecie, te limity kiedyś były większe, czy nawet sam przewóz gotówki też, czy nawet same wypłaty z bankomatu. Wiecie, że się to zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza co jakiś czas o kolejne kwoty, ponieważ takie gotowanie żaby jest dla wielu ludzi po prostu czymś co jest łatwiej zaakceptować, tak? Bo nagłych zmian nikt nie lubi, a wiadomo, z takich powodów bardzo gadzich, ponieważ się przyzwyczajamy, ponieważ no nie jesteśmy od tego jako nasz taki organizm, żeby cały czas się zmieniać, chyba że są to osoby oczywiście, które mocno gdzieś się rozwijają, to się do tego, moi drodzy, przyzwyczaiły. Ale dobra, nie o tym dzisiaj, bo tutaj zakrawamy gdzieś o psychologię. I teraz zobaczcie proszę, mamy tu aktualny ruch na Bitcoinie, w długim terminie nic się, kochani, nie zmienia, czyli ta perspektywa 2-3 lat, uważam, że jest możliwy poziom 80-90 tysięcy dolarów, patrząc na to, co dzieje się geopolitycznie, to, co dzieje się, moi drodzy, patrząc tak też gospodarczo, i Bitcoin też jest zgodny z kierunkiem, w jakim idzie świat, po prostu, na ten moment. Technicznie, krótkoterminowo, jeszcze perfekcyjnie byłoby, gdybyśmy przed halvingiem mieli tą obniżkę cenową w kierunku chociażby 32-34 tysiące dolarów. Takie moje życzenie do rynku. Pamiętajcie też, moi drodzy, że coraz bliżej halvingu będzie coraz więcej emocji, coraz też więcej informacji. I bardzo ważne jest to, żeby patrzeć szeroko, z szerokiej perspektywy na cały rynek kryptowalut. Dlaczego? Ponieważ to, że na przykład cena bitcoina wzrosła o kilkadziesiąt procent, jak ostatnio, czyli 40% wzrostu mieliśmy, moi drodzy, od września, <clears throat> sorry, 60% wzrostu mieliśmy od września, to nie jest rzecz niesamowita. Takie wzrosty już następowały. I teraz co jest dziwne? Na ten moment coraz więcej osób z racji tego, że wzrosty już istnieją, już są, czeka na jeszcze kolejne wzrosty. A nieraz było tak, że gdy wzrosty już się rozpoczęły i każdy czeka na kolejne wzrosty, to już był ich koniec. Stąd też media również to wszystko jeszcze bardziej napędzają i tym bardziej ważne jest to, żeby, moi drodzy, uważać teraz na wszystkie informacje i nie dać się wciągnąć w Matrixa, w którym ktoś wam powie, że Bitcoin będzie za $1 000 000. Dlaczego tak? Dlatego, że nie raz, nie dwa było tak, że na rynku, moi drodzy, negatywne informacje były właśnie w momentach, gdy warto było kupować. Tak było w każdej konsolidacji, w momencie też akumulacji, w roku 15, w roku 19, w roku 22. Czyli te negatywne informacje często pojawiały się tam, gdzie miała być jeszcze delikatna obniżka cen, żeby duży kapitał mógł zakupić daną kryptowalutę, a następnie były gigantyczne wzrosty, no z racji tego, że duży kapitał już był w tym rynku. I tutaj mówiąc duży kapitał, to nie jest żadna teoria spiskowa, tylko jest to fakt. O co chodzi? Są fundusze inwestycyjne, takie jak na przykład Vanguard, BlackRock, State Street i jeszcze masa innych, ale te trzy są największe i uważam, że najważniejsze. I co jest ciekawe, przykładowo, taka newsodajnia jak załóżmy CNBC, Fox Corporation, czy w ogóle samo Fox News, są to media, które są czyjąś własnością. Czyją?
No właśnie, tych funduszy inwestycyjnych. Czy te fundusze inwestycyjne wchodzą w rynek kryptowalut? Jak najbardziej wchodzą. Czyli jeżeli jesteś właścicielem mediów, które mocno wpływają na nastroje inwestorów, to co możesz robić? Co chcesz. Czyli ty generujesz informacje na temat danego rynku, medialne, na podstawie tych informacji buduje się nastrój inwestorów detalicznych, na podstawie nastroju inwestorów detalicznych są ruchy tych inwestorów, czy kupna, czy sprzedaży, czyli ty możesz obniżać cenę i też ją podwyższać, zależnie od tego, czy ty chcesz kupić taniej, czy na przykład sprzedać drożej, tak? Nawet zobaczcie, co się wydarzyło z naszymi tutaj, nawet z walutami, tak? Gdy są te momenty takie kryzysowe, bardzo często potrafi być chwilowa podwyżka, ludzie uciekają do pewnych walut, bo wiecie, taka ala bezpieczna przystań, nagle powrót ceny. Gdy mamy na przykład sytuację nawet na złocie, mamy sytuację kryzysową, cena potrafi dynamicznie wzrosnąć i później mamy nagły spadek. Dlaczego? Ponieważ te decyzje a propos tego, co ma kiedy wzrastać, zostały już dawno temu podjęte przed w ogóle jakąkolwiek informacją medialną, która ma tak jakby wystraszyć bądź też zachęcić klientów detalicznych do podjęcia jakiejkolwiek decyzji. Dużo rzeczy jest już w rynku w cenie. Tak zresztą nie było takiej sytuacji jednej, chyba nawet dwie bądź trzy, w której właśnie wyszło na jaw, że ktoś już wcześniej kupował bitcoina, a mimo tego mówił negatywnie o samym rynku bitcoina. Dlaczego? Ponieważ nie chciałby te podwyżki cen nastąpiły, ponieważ ludzie chcą kupować taniej. Mam na myśli oczywiście duży, duży kapitał, który zawsze, zawsze wygrywa. A propos BlackRock, Vanguard, State Street, to polecam lekturę. Oczywiście w necie jest tego trochę, trochę mało, ale na YouTubie jest dość sporo filmów, stąd też zachęcam do oglądania, żebyście też zobaczyli taką małą część tego Matrixa. Tak, na Forsalu też jest taki artykuł, dość stary, ale jak najbardziej on daje taki ogólny pogląd. Władcy 12 bilionów, trzy firmy zarządzają majątkiem większym niż łączne PKB Japonii, Niemiec i Wielkiej Brytanii. Tak, czyli no, żyjemy w świecie, moi drodzy, który jest bardzo mocno, bardzo mocno tutaj już zmonopolizowany. <clears throat> I taka ciekawostka jeszcze, tu już nie powiem nazw firm, no bo pewnie wtedy zdejmą mi ten film. Nazw, nie czuję, że rymuję prawie, że. <laughs> Moi drodzy, też jest taka firma bardzo popularna z branży żywieniowej, która zrobiła swój ranking, tak jakby Ranking wartości odżywczych czy takich zdrowotnych, jeżeli chodzi o produkty, które ta firma wypuszcza. I niesamowitą patologią jest to, że przykładowo kakao z chyba 20, jest kakao, ma 20% cukru, moi drodzy, właśnie w swoim składzie, ale tam jest dodany wapń, to przez to ma chyba tą gradację A bądź B. Czyli wiadomo, A, B, C, D, E chyba nawet jest. Im bliżej A, tym lepiej, tak? A na przykład kefir według nich ma D, tak? Kefir, który ma 3 składniki. I to jest niesamowite, tak? Że potem te największe firmy tworzą rzeczywistość, ludzie są rozkojarzeni, zabiegani, nie zwracają na takie rzeczy uwagi, ponieważ cały czas gonią, a potem budzą się dwa pokolenia dalej i widzą, kurde, co jest, ja jem cały czas cukier, źle się czuję, no jak to możliwe, skoro to jest takie dla mnie dobre? Nie patrzymy szeroko często. I tak samo jest na rynku, tak? Bo ten schemat, taka ta, nazwijmy to matryca związana z tym, żeby kierować uwagą inwestorów, czy kierować uwagą konsumentów, ta matryca działa w podobny sposób w każdej branży. Czy w inwestycyjnej, czy w takiej codziennej, spożywczej. Stąd też warto jest mieć, moi drodzy, się na baczności i zobaczyć, czy to, w co wierzymy teraz, jest na podstawie tego, że ktoś to faktycznie przeanalizował, czy za tym stanęły takie duże pieniądze, że każdemu było wszystko jedno, co tam będzie, grunt, że było za to, moi drodzy, zapłacone. Stąd też bądźmy też ostrożni w tej materii, już nawet mówiąc tak poza rynkiem. Takie świąteczne gadanie dzisiaj trochę <laughs> życiowe, ale po prostu Matrix jest bardzo ciekawy, ten taki system, który nas otacza. Ale dobrze, moi drodzy, nie boimy się, bądźcie, moi drodzy, bezpieczni, nie ryzykujcie środków, których nie możecie stracić, czyli po prostu zawsze, za każdym razem sprawdzam, ile czasu potrzebuję, aby daną kwotę odrobić. Jeżeli będzie jej strata, również sprawdzam, ile dana kwota jest dla mnie ważna. Ile jest dla mnie warta, przepraszam, czyli załóżmy, nie piszę tylko o samych cyfrach, konkretnych liczbach, tylko też wypisuję, co stracę, jaką możliwość, gdy daną kwotę również na rynku stracę. Chodzi mi o to w tym ćwiczeniu, żebyśmy rozumieli, co ryzykuję, tak? Żeby to nie było, że zaryzykuję 50 tysięcy złotych. Nie, nie, nie. To ma być rozpisane. Załóżmy, to 50 tysięcy złotych będę na przykład odrabiał pół roku, tak? Wtedy rozumiemy, jaki jest taki ładunek nasz emocjonalny i nasze przywiązanie do tej kwoty. Jeżeli to zrozumiemy, no to trzecim krokiem jest to, że zaczynamy inaczej patrzeć na tą kwotę, czyli czwartym krokiem jest to, że w ogóle może być inna decyzja z naszej strony, bo rozumiemy tą kwotę, niż w pierwszym punkcie. Stąd też dbajmy o swoją głowę, żebyśmy też nie podejmowali decyzji takich po prostu zbyt pochopnych. Okej, mam nadzieję, że dzisiaj za dużo, moi drodzy, nie namieszałem. Pierwszy raz chyba zaczęliśmy od sytuacji lokalnej, ponieważ też wiem, że już dużo, dużo rzeczy po prostu powtarzamy, ale są to rzeczy ważne, bo to są rzeczy, które działają i powiem Wam szczerze, że i tak chyba będę zaczynał zawsze od terminu długiego, z racji tego, że tak jest to wszystko bardziej wtedy ułożone. Dobrze, czekamy lokalnie na kolejne ruchy, bądźcie proszę bezpieczni, nikt nie jest wróżką, Ja oczywiście ze swojej strony, gdy tylko coś się na rynku zmieni, też dodam kolejną aktualizację. Ok, już kończę. Dobrego weekendu, pozdrawiam Was, moi drodzy, gorąco. Pamiętajcie o zasadach i też o tych schematach, które dzisiaj poruszyłem w tym filmie, bo to jest kluczowe. Wszystko się w naszej głowie zaczyna i też wszystko się w naszej głowie kończy. Pozdrawiam, dobrego weekendu, udanego czasu świątecznego. Cześć.